Także siema, z tej strony Laki, dzisiaj nowa seryjka z M C, z siedlarem, podłoga.
Witam.
Będziemy tutaj na tym chcieli ten świat tak wymaksować, żeby był piękny, ładny.
Że będzie tak zrobione, że nawet będziemy mieli tutaj świątynię z wszystkimi, y, y, jak to się nazywa?
Tak, pierwszy, pierwszy...
Eee, zobaczycie wkrótce.
Kurde, tylko mamy tutaj problem.
Poza tym,
Ale jest tak, że tu będzie na zmianę odcinki będą. Raz będzie, jeden będzie u mnie, potem drugi u niego. Będą na zmianę odcinki.
tak, żeby nie było, że, że tego, że na przykład będzie dwa naraz, żeby, nie wiem, albo raz ktoś zobaczy tutaj, a później nie będzie chciał pójść do...
Możliwe, możliwe też będą, może też się zdarzy, że będzie stream.
Tak, na przykład z kopania albo coś, co nie?
No, także teraz tak, bo yy, ten świat nie ma zero pluginów, nie?
Nederytu. Tak, bo niestety...
A dobra, to już, dobra, nie, bo się rozgadamy, dobra, to już cicho. Yy, no, także teraz zbieramy sobie drzewo i mie mieliśmy już przed tym, graliśmy na tym świecie, on był zbagowany niestety, był seed zero, nie wiadomo czemu.
Tak, był nie dość, że Seed zero, to jeszcze...
Ale był dobry, bo kurde, tyle jedzenia było na sam początek.
Tak, tylko że nie, po-, nie tak jakby byliśmy na wersji Xboxowej, gdzie był ograniczony świat, tylko był za bardzo ograniczony, bo
No, to był zbagowany w ogóle, jakiś seed zero w ogóle. To...
a seedy się zaczynają od, od jeden.
Yy, ale po co mi to w ogóle chcesz, to jak tutaj w ogóle nie jest dobre miejsce.
A ja tutaj nie chcę, ja normalnie na razie tylko zbieram rzeczy podstawowe.
Kurde, tam było tyle fajnie, że tutaj trzeba tutaj pozabijać trochę jedzenia, bo ten... Bo no... Teraz to jest daily, czy jak to odcinek?
Może będą daily, może będą co drugi, trzeci dzień. Ej, zejdź mi tutaj z tym craftingiem.
Okej. Ale czemu?
Bo tutaj...
Bo ja ci mogę go zrzucić, jak chcesz.
No to, ale no, możesz też.
A ja nie chcę, bo ja po co mi ten kobel na razie mi... Ja pieprzę.
Serio?
Ale po co ja bym chciał stąd iść już, nie? Generalnie.
Tak, tylko ja muszę mieć podstawowe rzeczy.
Yy, streamy na Twitchu na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Albo tam na YouTubie, może u mnie, bo ty nie możesz.
Ja bym miał kanał... W ogóle wbiłem dwieście subskrypcji na tym kanale.
O!
Wbiłem dwieście dzisiaj, dwieście dwa, patrzę, dwieście dwie subskrypcje. Zdobyliśmy próg dwieście subskrypcji. Długo, bo długo, no ale no taki, taki jest YouTube. No niestety on promuje tylko kanały, które już są wypromowane. No to, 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 to tak trochę ciężko... Ciężko z YouTube'em jest, wiecie? No. Ale generalnie wbiliśmy dwieście subskrypcji, mam nadzieję, że to potrzebuję dalej, tylko że nie wiem jak to seria, czy to się jakoś wypromuje ta seria.
Będziemy zbierać na komputer. Na ten, na...
Ha, mm, bo ty już zbierasz.
Nie, nie, na YouTubie, na YouTubie będę zbierać na monitor. Bo ten...
Już to widzę, kurde, zbierasz na takiego kompa.
<laughs> Ale będzie fajny, może jak się uda, jak się zgodzą pewne osoby, to może będzie ze składania kompa
Streamek.
streamek, już można odpowiedzieć. Będzie może taki stream, tak, ale nie wiadomo, bo też jeszcze trochę czasu minie, nie? Tak mówię przyszłościowo, bo ten komp, nie będę tego kompa składać jutro, bo nie mam na to pieniędzy, nie wiecie, o co chodzi. Tak przyszłościowo bardziej wzglądam. Nie wiem, czy w tym roku się uda go złożyć.
W następnym, w następnym na pewno, z tego co wiem.
Zobaczymy jeszcze. Następnym na pewno, w następnym na stówę go złożymy.
Gdzieś ty jest?
Ale ten, ale nie wiem czy ten, nie wiem, bo są jakieś przymy-, przy-, zamysły, żeby w tym roku jeszcze spróbować go złożyć, ale
Gdzie ty jesteś? Ale wątpię, że go złożysz.
no, no wątpię, że się uda go złożyć w tym roku. Ale ten streamek będzie kozacki, nie? Coś tak czuję, że ktoś musi być na tym streamie, nie? Ze składania.
A będę? Hm.
To czy się zgodzi pewien, pewna osoba, czy się zgodzi na to, żeby to nagrać. Ja ten, twarzy nie będę pokazywać, nie? Będzie tylko...
Jak ty niby chcesz to zrobić?
No ten, że będzie tylko ten, albo nie wiem jak to zrobimy, tylko gorzej, że nie wiem czy się informatyk zgodzi na taką, na taki format, ale mam nadzieję, poproszę go. Tak, w tym roku są jakieś zamysły, żeby złożyć ten komputer, ale nie wiadomo jeszcze. W następnym na pewno, w następnym na sto procent.
Gdzie ty jesteś?
Na pustyni. Mogę ci kordy podać, jak chcesz.
Poczekaj zaraz, bo muszę coś zjeść.
Ja mam ten, ja mam... Yy, ja mam ten.
Wioska! Nie, to jest...
A ja mam...
Ja mam piramidę.
Też mam piramidę. To ja jestem przy tej piramidzie, to tu, tutaj masz. Tą taką... O, no jesteś, dobra.
O, widzę.
Ja ją pierwszy, tam będę pierwszy, wiesz o tym.
Tu już. No i przecież, ale... Czekaj.
No, jest taki, jest taki zamysł, taka możliwość, składam kompa do streamowania. Specjalnie do streamowania, biorę części typowo pod stream.
<laughs> Jak chcecie spoiler kompa, mogę powiedzieć czy nie? Co z czego będzie?
Właśnie nie wiem jak to jest, czy to będziemy mówić. Ty może pod, a może zrobię tak, taki mam pomysł, żeby zrobić pod, pod każdym odcinkiem będzie jedna część tego komputera.
Debilu, byś mnie zrzucił na tą płytkę.
O Jezu, ale mam dobry, o, ale żeś teraz przy, o, ale mam enchancik.
Co masz?
Płomień.
Uuu. No to bi...
Ale czekaj, czekaj, bo Keep Inventory nie włączyłem. Kurde, pieprzone.
No lepiej włącz, bo później...
Ale taka jest akcja, że my tu będziemy na Keep Inventory grać. Musimy po prostu, nerwicę bym dostał. No. Będziemy grać na Keep Inventory i to od razu jest mówione. False czy true, jak to było?
Yy... Ukośnik gamerule.
Ale ja wiem, tylko że czy false czy true, bo ja nie wiem.
A, trup. Chodź.
To...
A T N T zabrałeś?
Ta, ta, ta.
Emeraldy mi za-, zakosiłeś, ale ja mam płomień.
Chodź, chodź, albo masz kilo se kurde sam wykopiesz.
Tu mi wykop.
Sam se wykop.
Coś ty zrobił teraz.
O, wioska. Po prawej.
Ale tu chyba nie będzie tych bali, nie?
Nie wiem. Jak będą, to będą. I seedy nie są żadne szukane. Seed został dzisiaj piętnaście, pięć minut temu był restartowany, więc
Nie, Sida to był losowy, stuprocentowo, nie? Serwer, no on był restartowany pięć minut temu.
więc no. A tam pewnie jakoś idzie, ale ty żadnych seedów nie wpisywałeś.
Nie, nic. Ja chcę to wykopać, bo ja tego nigdy jeszcze nie kopałem. Możesz to wykopać, to ja tego nie kopałem nigdy jeszcze.
Zwykła równo.
O, jest. Ruda miedzi. Ale węgiel chyba bardziej potrzebny, daj mi to.
Masz kill off.
No i żeś go to zabrał. Skąd ty zabierasz, co ty wyrzucasz?
No masz.
Ty zrobiłeś, bo ja seta nie mam w ogóle.
Jak mi zabierzesz to żelazo. Nie ma.
Ja mam siedem i tak, więc.
Aha.
No z tego mam.
Ej, ja... Ja prawie dwadzieścia.
Ci się mogą przydać. Dobra, ja stąd już opuszczam to miejsce.
Też. Kolejna... Ta.
To wygląda jak ten piasek z tego.
Idziesz tam, ja idę do, do piramidy.
Ja pierdzielę, ty.
Co jest? Jaki laki świat na razie.
A jak to wyrzuca teraz ten żelazo? Co to jest, cholera jasna?
No co, no to jest surowe żelazo teraz.
Ale to normalnie, jak to się teraz przepala? Żeby to przepalać mycykło?
Normalnie prze... Ta, przepalasz, a możesz z fortuną możesz dostać tego jeszcze więcej tak naprawdę. Teraz tak to zrobili.
No to dobrze w sumie zrobili.
No to. Szybkie ładowanie.
To słabe. Ciekawe, czy coś w ogóle ciekawego tam drukniesz.
Złote jabłko. Kolejne. Jedwabny dotyk.
No Jezu, ale gówno ci.
No trochę gówno, ale...
Ja mam płomień, to jest i tak o wiele lepsze. A tak ja i tak na plus wyszłem, bo mam jeszcze te, trochę żelaza. I mam jeszcze węgla, więc ja tutaj dobrze, lepiej na tym wyszłem, że tutaj poszłem. Teraz gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś w ogóle?
W tej piramidzie.
Tylko nie wiem, gdzie jest ta piramida.
Ona już jest pusta.
No ale ja nie wiem, gdzie ona jest, bo ja nie umiem się teraz znaleźć, nie? To jest największy problem.
Jestem blisko wioski. I widzę twój nick. Jesteś w kopalni.
Nie, już nie jestem w kopalni.
Co? Czekaj. To nie jest twój nick, to jest brud na moim monitorze.
Ja pierdzielę.
Ale jest taki podobny. Bo też taki ciemny.
Jaki brud, jak to, to, jak to, jak można obrócić monitor?
W sensie w kurz. No mi się przetrzeć nie chce. Aś ty jest, chłopie.
Ja nie wiem, ja jestem dalej, ja jestem blisko wioski, ja widzę stąd wioskę, to może spotkamy się w tej wiosce i tyle.
No. Bo nie się nie chce, kurde.
Wielostrzał. O nie! Nie, kurde, co ja zrobiłem?
Aha.
To takie, tak wiem, że to, to takie jakby nic nie było, no ale...
No bo to jest y, na kuszę, żeby strzelała trzema strzałami.
Mm. To jest takie gówno ten enchant, ja wiem co to jest.
Za koszt jednej.
Ja to miałem na ten.
Ja nie mogę. A wiesz co tam pewnie było?
To.
Diamenty albo coś takiego.
A to emeraldy jakoś, ale to dobra, to nie ma co. I tak nawet nie mamy jeszcze tego. Nie mamy w ogóle miejsca.
Mam konia. I to nawet bez...
Teraz dobrą idę, nie?
Mam wioskę.
Chyba inną.
No, na pustyni.
Kurde, będę musiał tutaj ciąć dużo, bo kurde.
Gościu chce za jeden emerald dziesięć cegieł.
Po cholerę nam cegły.
Nie wiem.
Jak będą cegły potrzebne, to się przyjdzie. Dziury. O, chyba mam już miejsce. Proszę do mnie przyjść.
Dobra, także już lecimy dalej. Słuchajcie, takie zasoby mam. Trochę żeśmy obskoczyli wiosek, trochę było wiosek. Coś takiego mamy.
Jedna failowana piramida.
Tak, jedna failowa piramida przypadkowo na tą.
Zawsze się rozwala najpierw płytkę, później tego.
Ale ja przypadkowo na nią nadepnąłem.
Ale to się ją właśnie dlatego rozwala. Bo później se...
Kurde, Bela, ty się musisz szukać.
Tak muszę.
No, graliśmy tak, nie wiem, z dwadzieścia minut może. Takiego.
Nie, z piętnaście.
piętnaście dwadzieścia, tutaj troszkę zasobów zdobyliśmy. Tutaj troszkę tego. Wielostrzał z tej nieudanej tej. Ten wielostrzał to tak nic potrzebny jak nic. Tak kuszy nie będę mieć, bo kusza jest moim zdaniem słabsza od łuku.
Nie, nawet jakby była lepsza, to i tak byś nie miał.
Teraz taki ryzykowny ruch trochę robię, czekaj, bo... No. I live'iki, właśnie jakby wyglądały live'iki. No Twitch, no Twitch, even.
Brawo ty.
Dobra, także już tutaj jestem. Na dole, zeszłem tutaj.
Z lekką pomocą
Zeszliśmy tutaj, zeszłem.
wylanej wody.
E, nie wiem, czy to coś sensownego. Dalej nie mam miejsca na domek, ale trochę zasobów się już ten, już zdobyło.
Ale za, tak wydaje mi się, że
Możecie pisać, możecie pisać yy, w komentarzu, co, co z tej miedzi można cię...
jaki styl możecie pisać. Jaki styl domków.
Nie, ma... Pisać jak co z tej miedzi można zrobić, możecie napisać.
Chodź tu, spać.
Piszcie, co z tej miedzi można ciekawego zrobić.
Z miedzi można, wiesz co zrobić? Co chcę zrobić? Statuę wolności. Bo miedź się starzeje, co nie?
Ej, orka można zrobić.
I w sumie?
Orka zakolczykowanego.
Powiedziałbym resztę, ale trzeba zachować jednak tego. Trzeba jednak zachować, żeby było postęp dla dzieci.
Family friendly.
Mhm. Zajebiście to nie jest przekleństwo. Zależy jaki rodzic.
Teraz bym coś powiedział, ale nie mogę tego powiedzieć.
<laughs> Family friendly.
Kurde, czterdzieści sześć minut materiału, ale to będzie większość wycięte, więc jeszcze możemy chwilę ten. Ale trzeba już powoli znaleźć kwaterę.
Ja już tak naprawdę można powiedzieć, że znalazłem.
Ale chcę, bo zaś mi się nie będzie fajnie grać, jak nie będzie seedu dobrego.
Niedaleko. To ile ja mam żelaza?
No także zaraz cięcie my się wydostaniemy i tyle, no.
czterdzieści. A!
Dobra, także słuchajcie, weszliśmy tutaj do tego, do Kejwika stamtąd.
A dalej. Okej. Jezu!
Stamtąd weszliśmy do Kejwika i mamy chyba kopalnię. Tutaj już przed chwilą spenetrowali, tutaj zobaczyliśmy, że jest kopalnia
A. Jezu, ile żelaza tutaj mam.
yy, ukryta. Ja nie mam pochodni, to jest problem taki, ale zaraz stworzę, bo...
Bierz se węgiel, przecież co to za problem.
A ja mam węgla trochę.
Aha.
Yy, miecza nie mam, to mamy problem troszkę.
Siekierę se zrób.
Więc co musiał, kurde, ogólnie crafting zobaczyć. Ej, masz craftinga?
Mam jakieś świecące jagody.
Masz crafting?
Mam.
Daj mi, daj mi go. Weź te pory, bo się mogą przydać.
Zbieraj przecież ty.
Chyba że tutaj zakończymy odcinek, bo to jest akurat takie miejsce, żebyśmy mogli zakończyć i potem tutaj u ciebie dalej robić.
Ale...
Co?
Czekaj to... O cholera.
Musisz crafting mi postawić, bo ja nie mogę kilofa stworzyć. Nie mam drewna.
Nie masz drzwi. To już czekaj.
To może tu zakończymy, co?
Aż. I tak będę... No zakończymy i no jeszcze żelazo przepalimy, okej?
Kurde, cały zaśmiecony ekwipunek.
No, dlatego.
Daj tu jakiś górę, żeby zrobić, wyrzucić.
Tak tu nie będę robić, bo tutaj za długo nie będziemy. Ej, wyrzuciłem jakiś enchant.
Ale mega wysoko jest ta kopalnia.
Masz, ty masz trzcinę, co nie?
Ta, mam to dużo. Bo aż dwa staki.
Dobra, to będziemy kończyć już.
Ale jeszcze przepalimy rzeczy. Żelazo na przykład.
Także słuchajcie, doszliśmy już tutaj. E, wyrzuciłem trochę rzeczy niepotrzebnych mi i na razie tak ten ekwipunek mój wygląda. I już będziemy się widzieć u Siedlara. Kolejny odcinek, co nie? Tak.
No.
Niego na kanale, link do kanału w opisie, będzie kolejny odcinek.
Za chyba jeden, dwa dni, coś takiego.
Takiego.
Albo na następny dzień.
I będzie e, u niego odcineczek kolejny i potem znowu u mnie i tak na zmianę, na zmianę, na zmianę. Streamy. Będą zaplanowane streamy, jeżeli będzie, jak, mają być jakieś streamy, no to będzie to informowane na pewno. Na razie tutaj nie mam pomysłu, żeby jakiegoś streama odpalać. Zobaczymy.
Gdyby, gdybym jeszcze miał jakkolwiek Instagrama albo coś, to może jakiś Instagram, ale tam nie lubię się bawić w Instagramy, Jezu.
No też. Ale dobra.
Formowane będzie na YouTubie kilka dni przez i tyle.
Przed jakimś live'ikiem na Twitchu.
Jak na przykład będziemy robić, nie wiem, yy, kopanie, będziemy wiedzieli, że będziemy kiedyś robić na przykład kopanie albo zwiedzanie Netheru i takie rzeczy, może Nether na YouTube'a. Ale będzie mówione na YouTubie przed, przed live'em, na odcinku, o której godzinie. I no.
No i tyle. Ja się z wami żegnam. Kolejny odcinek u Siedlara. Link w opisie. W drugiej linijce opisu, trzeciej. Zobaczymy. Gdzieś tam będzie ten link. W każdym razie. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć i pa.